No to, co powiedziałem już wcześniej tutaj, że, że w tamtym roku przepraszałem w wywiadach za postawę, jaką jak zagraliśmy tamten finał. Dzisiaj mogę być po prostu tylko dumny z kolegów, że, że, że do tego momentu, że, że na ten stadion ponownie wróciliśmy, bo to, to nie jest łatwo grać rok po roku w finale, tak? Wiadomo, chcieliśmy wygrać, robiliśmy wszystko, żeby, ta, żeby, żeby ten puchar zdobyć. Niestety, tak jak powiedziałem, Legia miała więcej indywidualności, więcej, więcej tej indywidualności, wykorzystały dzisiaj tę sytuację. My dzisiaj chcieliśmy trzy bramki, które nic nam nie dały, no, straciliśmy cztery, więc jest nad czym na pewno pracować. Więc mówię, no, dziękuję naszym kibicom za, za mega wsparcie, w ogóle atmosfera na tym stadionie, ta finałowa, wydaje mi się, że przejdzie do historii, bo atmosfera na stadionie i widowisko na pewno było na najwyższym poziomie, ale to mówię, znowu my się, to znowu zespół przeciwny się cieszy ze zwycięstwa.
Ten obroniony rzut karny przez Cojocaru dał taki impuls i troszkę obudził drużynę.
No na pewno, ale jeszcze potrzebowaliśmy z piętnastu minut, żeby wrócić do, do, do tej gry i na pewno nad tym musimy pracować, że słabo wchodzimy w te spotkania. Druga połowa, no byłem pewny w szatni, że, że ta druga połowa będzie w naszym wykonaniu zdecydowanie lepsza. Wychodzimy na drugą połowę, stracimy bramkę po dwudziestu sekundach i znowu trzeba gonić. Więc mówię, no na pewno kolejna lekcja do, do nauki, ale tak jak mówię, no ja wierzę, że w którymś momencie Pogoń zacznie wygrywać trofea, bo jesteśmy od paru sezonów cały czas w czubie i w Ekstraklasie i dochodzimy do tego finału, cały, cały czas nam czegoś brakuje. Ale tak jak powiedziałem, rok temu przepraszałem, a dzisiaj jestem dumny po prostu z kolegów, że, że pokazaliśmy charakter, walczyliśmy do końca i, i w ogóle, że tutaj byliśmy znowu.
W dwóch meczach, ligo, w dwóch meczach ligowych Legia nie potrafiła strzelić ani jednego gola. Teraz cztery trafienia. Legia wyszła w jakiś sposób dodatkowo zmotywowana. Myślisz, że, że to była Legia taka zupełnie inna niż w meczach ligowych?
No, Legia w tym sezonie zagrała bardzo dużo spotkań, więc wierzy, wierzyliśmy, że w drugiej połowie jak wyjdziemy, to na pewno Legia fizycznie może ten mecz mieć, fizycznie mieć problemy, no ale jak przychodzi, wychodzi się na drugą połowę i traci się bramkę po piętnastu sekundach i znowu trzeba gonić, to naprawdę nie jest łatwo grać przeciwko Legii, która potrafi grać finały, potrafi grać wielkie spotkania. Dlatego, dlatego no mówię, no musimy zrobić wszystko, żeby w lidze postarać się zdobyć medal, zdobyć trzecie miejsce, które może dać nam jeszcze europejskie puchary.
Kamilu, ale patrząc na przyszłość Pogoni, chyba możecie być spokojni. Jest nowy właściciel, zapowiedź wzmocnień. E, jesteś optymistą, jeżeli chodzi w ogóle o przyszłość Pogoni?
Na pewno jest, jest nowy właściciel, jest nowy prezes, idzie nowa era w Pogoni, ale No dzisiaj mieliśmy wpływ na to, żeby, żeby coś wielkiego osiągnąć dla, dla Szczecina, dla Pogoni. Niestety po raz kolejny się to nie, nie udało. Mówię, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Na razie jeszcze ten sezon trwa, mamy cztery spotkania, mamy o co walczyć i trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby o ten medal powalczyć. A co będzie w następnym sezonie, co będzie w przyszłości, to, to zobaczymy.